To, co widać teraz za mną, to jest torowisko kolejki zębatej, która się ciągnie na szczyt Monte Generoso, Canton Ticino, południowa Szwajcaria. No tacyśmy się zrobili wygodni, że budujemy sobie kolejki, żeby nie musieć wchodzić na góry. To nawet nie jest jakaś szczególnie trudna do wzięcia góra. Wchodzi się zupełnie spokojnie, bez większego wysiłku. Ale tacy już jesteśmy. Jak się pojawia trudność, to próbujemy zmienić coś, co jest na zewnątrz. Ja się, się trochę boję, że tak bardzo żeśmy przywykli do tego zmieniania tych rzeczy zewnętrznych, zmieniania innych, że próbujemy wszystko do siebie dostosować, już nie zmieniając siebie. A to jest jednak chyba fundamentalne, to znaczy pewien wysiłek, żeby siebie zmienić, dostosować do, do tego, co jest na zewnątrz i do innych. Um, jeszcze tak było, że e, życie duchowe kiedyś było symbolizowane zawsze e, drabiną, czyli czymś, co wymaga wysiłku. Się trzeba powspinać, żeby zdobyć coś istotnego. Obyśmy wszędzie nie pobudowali kolejek.